Uwaga, to nie jest program o pięknych kobietach. To nasza strefa komedii i dziewczyny, które wiedzą, jak cię rozśmieszyć.
Szukam faceta, który się jąka i ma długą brodę. Powinien też mieć dużego penisa, ale nie korzystać z niego w całości i to za każdym razem.
Kolejne nowe odcinki Końskich Zalotów.
Myślałam, że będzie z języczkiem, ale się pomyliłam.
To najlepszy sposób, aby poznać prawdziwe oblicze kobiet. W każdy wtorek o dwudziestej drugiej przewodnik po kobiecej duszy. Na wesoło oczywiście.